LEGO City 60046 Helikopter zwiadowczy. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek, 3 policjantów, 2 przestępców z wyborem akcesoriów. Helikopter policyjny o wymiarach 15 cm wysokość, 44 cm długość, 34 cm szerokość, który ma szczegółowy silnik, kokpit, umieszczony z tyłu przedział pasażerski, przesuwane drzwi w burcie, otwieraną tylną rampę oraz linę. Kryjówkę złodziei o wymiarach 9 cm wysokość, 13 cm szerokość, 6 cm głębokość, która ma odsuwane drzwi. Samochód złodziei o wymiarach 5 cm wysokość, 10 cm długość, 5 cm szerokość. Dodatkowe akcesoria to beczka, łom, dwie pary kajdanek, 3 sztabki złota, 3 banknoty, 2 klejnoty, złoty puchar, skrzynia, taczki, plecak, sejf, kamera, ręczny radar, słuchawki ochronne. Zestaw składa się z 528 elementów. Trzeba przygotować plan złapania złodziei, którzy dotarli do swojej kryjówki z łupem. Kiedy przestępcy będą rozładowywać skradzione klejnoty i pieniądze, ty zacznij ich śledzić dzięki kamerze zamontowanej w beczce. Policjant siedzący przy monitorze nie może ich spuścić z oczu. Potem przy użyciu walkie-talkie wezwie helikopter policyjny. Kiedy helikopter będzie na miejscu, musicie zorganizować zasadzkę. Pomóż pilotowi zawisnąć w powietrzu nad kryjówką, aby umożliwić policjantowi opuszczenie się na linię. A kiedy przestępcy będą próbowali uciec, zakuj ich w kajdanki i przewieź helikopterem do aresztu. A może chcesz inaczej zakończyć tę historię?